Sprzedaż to spotkanie dwóch ludzi, nawet kiedy tego drugiego nie widać, bo się kryje za internetem. Badania Rossatiego mówią, że czterdzieści procent więcej mamy konwersji tam, gdzie klient czuł się wysłuchany. Empatia to bycie z kimś, a nie dla kogoś. Empatyczne słuchanie, oprócz dobra, jakie daje klientowi, po prostu no, jest zauważone. No. Chce się oddać dobro, które się dostało. Nie komentuj, nie podsumowuj, po prostu trzy sekundy ciszy. Zdziwisz się. Przepraszam, ale widzę, że musiał pan mieć ciężkie doświadczenia z takimi ludźmi jak ja, którzy tutaj do pana przyjeżdżali. No tak to przynajmniej wygląda. Nie? Słuchaj, aby zrozumieć. A jak zrozumiesz, to być może sprzedasz, choć nie traktowałbym tego tak bardzo interesownie. Kochani, słuchanie to jest jedna z największych umiejętności sprzedażowych i w sprzedaży, mam wrażenie, jest najważniejsze. Jednak wiecie, że nie wszyscy tak uważają?
Ja cię słyszę.
No to fajnie, dobra, to nie krzycz. No i co?
No to ustalmy, no, mam mówić ciszej czy głośniej?
Nie, no tak, żebym słyszał.
No.
Kilka wpisów na LinkedInie pod moimi postami, a jeden mówił wprost. To był handlowiec. Roman, po co tyle gadasz o słuchaniu i empatii? Sprzedaż to przecież transakcja. On płaci, ja wydaję i sprawa załatwiona. Nie muszę go emocjonalnie słuchać, tym bardziej empatycznie. Nie interesują mnie jego emocje. Ja mam po prostu sprzedać to, co on chce kupić. I wiesz co? Nie on jeden tak myśli. Tylko, kochani, sprzedaż to nie jest maszyna, to nie jest linia produkcyjna, to yy, nie jest linia, gdzie z jednej strony wrzucasz klienta, z drugiej strony wychodzą ci K P I, o, sprzedałem, wyskoczył wynik. Sprzedaż to spotkanie dwóch ludzi, nawet kiedy tego drugiego nie widać, bo się kryje za internetem. Dwóch ludzi z emocjami, z historią, z intencją, a po tamtej stronie nawet z nadzieją, że ktoś go naprawdę rozumie. Dlatego przecież pamiętam nie tylko produkty, które kupiłem, ale ludzi, sprzedawców, którzy potrafili mnie wysłuchać. Pamiętam pana, który sprzedawał mi auto i pamiętam pana, który to auto mi wydawał. Pamiętam panią od pianina, które kupowaliśmy dla córki. Nawet pamiętam pana, który odblokowuje kasę samoobsługową w mojej Biedronce.
Nie dziwię się jednak, że ten handlowiec, o którym mówię z tego komentarza, tak napisał, bo unikamy zazwyczaj tych sytuacji, które są dla nas trudne, szukając wielu naukowych, no i jak widzicie pseudonaukowych wytłumaczeń własnej indolencji. Bo słuchanie, a co dopiero empatyczne słuchanie, jest dla nas bardzo trudne i nie przychodzi często intuicyjnie. Dlatego w dzisiejszym odcinku Romantyki o najskuteczniejszej umiejętności handlowca. Klienci bowiem decydują się na zakup tam, gdzie czują się wysłuchani i zrozumiani. Badania Ryana pokazuje, że o czternaście procent wzrasta konwersja tam, gdzie klient czuje się wysłuchany. Badania Rossatiego mówią, że czterdzieści procent więcej mamy konwersji tam, gdzie klient czuł się wysłuchany. A żyjemy w czasach, w których ludzie przestali się słuchać. Kiedy ostatni raz ktoś cię naprawdę wysłuchał? Wiesz, nie udawał, że słucha, nie kiwał tylko głową, żeby ci było miło, mm, mm, tylko słuchał z ciekawością, z ciszą, z obecnością. Właśnie ciekawość to jest chyba słowo klucz. Kiedy ostatni raz zostałeś wysłuchany z ciekawością po drugiej stronie? Pamiętasz ten moment, że możesz mówić? Możesz mówić spokojnie, bez pośpiechu, że ktoś naprawdę chce cię zrozumieć, nie tylko czeka, aż skończyć, żeby wejść w twoją pauzę ze swoim zdaniem,
Ja panu nie przerywałem. Zaorany.
bo ty oddech właśnie wziąłeś, tylko słucha, bo jest ciebie tak naprawdę ciekawy. To rzadkość, ogromna rzadkość. Badania Gallupa pokazują, że osiemdziesiąt pięć procent ludzi zawodowo czuje się niewysłuchanych. Czyli nasi klienci nie tylko wewnętrzni, czyli koledzy w pracy, ale też zewnętrzni, czyli ci, którzy nam de facto płacą, czują się niewysłuchani. Wiecie, w sprzedaży od lat powtarza się jak mantrę takie zdanie: najpierw poznaj potrzeby klienta. Słuchanie klienta jest kluczowe, by poznać jego potrzeby, by pokazać mu, że jest ważny. No i jest to, muszę powiedzieć, piękne zdanie, tylko że większość handlowców słyszy w nim co innego. Zadawaj pytania, żeby dojść do tego, jaki produkt czy usługę mu sprzedać. Nie słyszą tam zadawaj pytania, żeby zrozumieć człowieka. No właśnie bardziej interesownie.
Słuchanie w ogóle nie jest modne, nie? Żyjemy w świecie, w którym wszyscy nadają. Bam, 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 bam. Słuchanie staje się aktem odwagi, bo żeby słuchać, trzeba na chwilę zrezygnować z siebie, nie? Pewnie to znasz. Spotkanie, firma, pięć osób, jakiś kick-off, jakaś prezentacja, potem każdy ma się wypowiedzieć. No i każdy czeka tylko na moment, żeby wtrącić swoje. No rzadko kiedy słucha się tego, co będzie, który będzie przed tobą, no bo wtedy za chwilę ja, tego po tobie, no bo ciekawe jak wypadłem. Każdy czeka tylko na własną kolejkę, każdy jest własny, ważny tylko dla siebie. Profesor Julien Trezer policzył, że w ciągu pięćdziesięciu lat nasza zdolność słuchania z-, spadła o sześćdziesiąt procent. Średnio po ośmiu sekundach odpływamy myślami. osiem sekund to krócej niż reklama w socialach. Wiesz, ilu handlowców przerywa klientowi przed końcem zdania?
Ja panu nie przerywałem. Głośniej! Ja panu nie przerywałem. Patrz mi w oczy, twardo, twardo! Ja panu nie przerywałem!
Siedmiu na dziesięciu. Bo wydaje im się, że już wiedzą, o co chodzi. Ale to nie jest wiedza, to jest pycha. Ja bym nawet powiedział, że to jest głupota, bo słuchanie to jest właśnie pokora. A słuchanie w sprzedaży to jest nowa siła. Skoro tak, nie? Skoro to jest taka nowa siła, to dlaczego handlowcy nie słuchają? No bo mózg jest tak skonstruowany, że najbardziej lubi siebie. Kiedy mówimy o sobie, w mózgu ak- aktywują się te same ośrodki przyjemności, co podczas jedzenia i seksu. To badanie Harvarda z dwa tysiące dwunastego roku. Czyli mówienie o sobie uzależnia. Dlatego tak trudno jest milczeć. Trudno słuchać klienta dłużej niż kilkanaście sekund, bo nasze ego szepce teraz ja, teraz ja, dobra, to teraz ja. A, a, w-, pamiętam spotkanie mentoringowe, podczas którego klient mówi, mam problem z terminami dostaw. I handlowiec na to, właśnie, dlatego przyjechałem, mamy teraz naprawdę fajne promocje, ale już było po rozmowie. Powiedziałem mu po tym, stary, on nie chciał promocji. On mówi, Roman, co ty gadasz, każdy chce promocji. Naprawdę? Czasem sprzedaż nie ginie przez brak argumentów, tylko ginie przez brak ciszy, bo cisza to też narzędzie. Co daje to, gdy zaczynamy słuchać, gdy słyszymy, gdy słuchamy? Znasz to uczucie, kiedy ktoś naprawdę cię słucha. To moment, w którym czujesz się, że zaczynasz istnieć, czujesz się istotny. Carl, Carl Rogers napisał, kiedy ktoś mnie naprawdę słucha, czuję, że zaczynam istnieć. I zobacz, jakie to proste. Nie wtedy, kiedy on kupił, czuje się ważny. Nie wtedy, kiedy podpisuje umowę, ale właśnie wtedy, kiedy już zacząłeś go słuchać, czyli od początku procesu.
Badania Uniwersytetu Stanforda pokazują, że kiedy człowiek czuje się wysłuchany, spada poziom kortyzolu, a rośnie poziom oksytocyny, hormonu zaufania, czyli słuchanie działa jak taki zastrzyk spokoju. Nie tylko emocjonalnie uspokajasz, ale fizjologicznie. A spokój w sprzedaży dzisiaj to rzadkość. Klient kupuje, kiedy się czuje bezpiecznie, więc słuchaniem robisz przewagę konkurencyjną. A nic nie daje takiego poczucia bezpieczeństwa, jak to, że ktoś go słucha. No to teraz, na czym polega słuchanie empatyczne i czym różni się od słuchania aktywnego? Bo wiele osób myli te dwie rzeczy, nie? Uczono nas przez lata, żebyśmy słuchali aktywnie. Wiecie, były nawet szkolenia aktywnego słuchania. Potakuj, mhm, parafrazuj. Mhm. Rozumiem, że wtedy poszedł pan kupić to. Lekko pochylona głowa do przodu, ale w lewo, w lewo, ciało w stronę rozmówcy, mm, mm, i teraz słuchasz. Ale zobaczcie, to jest technika, trik. A techniki, triki dzisiaj są już passé. Jeśli słuchając mnie, do głowy wpada Ci myśl, że dobrze byłoby, żeby poznał mnie Twój zespół sprzedaży, Twoi koledzy bądź pracownicy handlowcy, czyli żebym przyjechał do Ciebie na szkolenie i zrobił w Twojej firmie szkolenie sprzedażowe, bądź też chciałbyś, żeby zobaczyli mnie Twoi klienci na różnego rodzaju power speechach, czy też wydarzeniach firmowych, to mój numer telefonu znajdziesz w opisie do tego filmu. Zapraszam do kontaktu, a teraz wracamy już do podcastu. Dziś sprzedaż to przede wszystkim postawa, empatyczne słuchanie w odróżnieniu od aktywnego to jest postawa, a nie technika. Zobaczcie, aktywne słuchanie mówi, chcę zrozumieć to, co mówisz, a empatyczne mówi, chcę zrozumieć, co czujesz, co tam się dzieje. Aktywne skupia się na treści, a empatyczne na tym, która, który tę treść wypowiada, czyli skupia się na człowieku. Aktywne powie, no powtórzę, co pan powiedział, czyli parafraza, a empatyczne brzmi, jakby to było dla pana trudne, czyli parafrazuje, ale emocje. Zobaczcie, aktywne słuchanie to narzędzie sprzedażowe, a empatyczne to narzędzie ludzkie, narzędzie budowania zaufania, sympatii. Marshall Rosenberg, twórca Porozumienia bez przemocy, powtarzał, empatia to bycie z kimś, a nie dla kogoś czy dla czegoś. Właśnie to różni wielkich sprzedawców od dobrych. Dobry handlowiec słucha, żeby coś z tego mieć, a wielki handlowiec słucha, żeby coś dać. Hmm? Fajna różnica? Zróbmy sobie taką mini scenę. Dwóch sprzedawców. Wyobraź sobie dwóch sprzedawców, ten sam klient, ten sam produkt, ta sama sytuacja, tylko że inne słuchanie. Pierwszy, nazwijmy go Adam,
Adam! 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 Adaś! Adam!
bo ma na imię Adam. <laughs> Klient mówi, mam, wie pan, złe doświadczenia z poprzednią firmą. No i Adam na to, rozumiem, czy chodzi o jakość produktów, No klienta to mówi, no nie, raczej chodziło mi o terminy. Czyli zależy panu na terminowości. No i zobaczcie, no technicznie poprawnie. Dobrze, technicznie dobrze, ale zobaczcie, chłodno. Chłodno, no bo tak jakoś to mechanicznie. Drugi Bartek. I ten sam klient. Klient mówi, mam złe doświadczenia z poprzednią firmą. No i na to Bartek brzmi, jakby pan, brzmi pan tak trochę, jakby był pan bardzo rozczarowany. No tak, no, włożyłem w to mnóstwo energii, a oni mnie wtedy zostawili, kiedy najbardziej potrzebowałem ich pomocy. No i wtedy Bartek, no wie pan co, to musiało być naprawdę trudne, nie? Jestem przekonany, klient pokiwa głową, zacznie mówić dalej, po chwili sam powie, no to może spróbujemy z wami. Wiem, że to nie Hollywood, nie zawsze się musi tak skończyć, ale chodzi mi o to, czy, czy widzicie różnicę? Ten pierwszy słucha treści, a ten drugi słucha człowieka. Empatyczne słuchanie, oprócz dobra, jakie daje klientowi, po prostu no, jest zauważone. No. Chce się oddać dobro, które się dostało. I ważne, że empatia to nie jest miękkie uczucie, to jest proces neurologiczny. Kiedy słuchasz kogoś z uważnością, w twoim mózgu aktywują się neurony lustrzane, odkryte przez zespół Rizzolatiego z Uniwersytetu w Parmie już dosyć dawno temu. To dzięki nim potrafimy współodczuwać. A więc zobacz, ty słuchasz z uważnością i na przykład klient się złości, twoje ciało to czuje. Kiedy klient się uśmiecha, twoje mięśnie twarzy odpowiadają. To dlatego empatia jest wyczuwalna. Kiedy zobacz, klient jest zły, to ty też jakby słuchasz tego ze złością. Klient mówi, kurczę, on nie udaje, on jest autentyczny. Nie? Nie, więc jego mózg nie wykrywa fałszu, nie aktywuje się ciało migdałowate, czyli system alarmowy. Wprost przeciwnie, on czuje, że ty jesteś autentycznie obecny, bo współgrasz z tym, co on mówi. Aktywuje mu się więc kora przedczołowa, odpowiedzialna za zaufanie i decyzję. Badania Harvard Business Review pokazują, że sprzedawcy z wysokim poziomem empatii mają o czterdzieści procent wyższy współczynnik zamknięcia transakcji. Mówiłem już trochę o tym na początku naszego podcastu, ale ważne, o sześćdziesiąt procent większy wskaźnik powrotów klientów. Głupio to mówić przy okazji empatycznego słuchania, ale psz, opłaca się. Zróbmy sobie kilka ćwiczeń na empatyczne słuchanie. Zaproponuję Wam kilka ćwiczeń, bo empatia to nie jest dar, to jest jakby mięsień, a mięśnie wiecie, że można trenować, a nawet trzeba trenować.
Dlatego daję Ci kilka prostych ćwiczeń, które możesz robić codziennie. Ćwiczenie pierwsze, trzy sekundy ciszy. Po każdej wypowiedzi klienta licz w głowie sto jeden, sto dwa, sto trzy. Nie wchodź od razu z odpowiedzią. Te sto jeden, bo to tyle mniej więcej trwa sekunda. Nie komentuj, nie podsumowuj, po prostu trzy sekundy ciszy. Zdziwisz się, ile wtedy klient jest w stanie sam dopowiedzieć do tego, co już powiedział. Zobaczysz, fajnie działa. Ćwiczenie drugie to lustro emocji, czyli zamiast powtarzać parafrazę, parafrazować treść, którą klient powiedział, nazwij emocję. Klient mówi, to się nie udało. No to nie mów, widzę, że to się nie udało, tylko powiedz, brzmi, jakby to było dla pana bardzo frustrujące. Nie, jeszcze raz, nie analizuj, nie oceniaj, po prostu nazwij. Nazwane emocje tracą moc, jeżeli są trudne, a jeśli są fajne, no to bardzo je podbijasz. Ćwiczenie trzecie to obecność. Odkładasz telefon, kiedy słuchasz klienta, zamykasz laptop, kartka, długopis, odrzucasz. Najwyżej czegoś nie zapamiętasz. Ważne jedno, obecność to dziewięćdziesiąt procent empatii. Empatia to nie mówienie, hmm, no rozumiem, tylko pokazywanie, ja tutaj jestem cały, teraz, właśnie dla ciebie. E, ćwiczenie czwarte to ciekawość. Dopytuj. I nie dopytuj słowem dlaczego, tylko co. Co takiego się stało, że pan się wtedy na to nie zdecydował? Nie, dlaczego pan się nie zdecydował, bo klient się czuje osaczony. Co? Co otwiera klienta na to, żeby mówił? A gdy mówi, znowu możesz słuchać. No i ważne, piąte ćwiczenie, ostatnie, ale chyba najważniejsze. Empatia dla samego siebie. Bo nie wysłuchasz innych, jeśli sam siebie nie słyszysz. Zatrzymaj się czasem i zapytaj się, a jak ja się czuję w tej rozmowie? Wiecie, ja czasami tak robię podczas szkolenia. A jak ja się czuję teraz tutaj na tym szkoleniu? Co mi się dzieje? Jak ze mną jest? Powiem wam, że dawanie sobie empatii potem naprawdę bardzo mocno kiełkuje tym, że mogę dawać ją innym. Pamiętam rozmowę z klientem, do którego pojechałem na spotkanie. Myślałem, że sobie tam jadę trochę jak król wioski, jak Bogu, że on nas wybrał i teraz tylko będziemy sobie dobierać narzędzia szkoleniowe dla jego grupy, ale okazało się, że niestety nie tylko ja jestem potencjalnym wykonawcą zlecenia, to konkurs ofert. I klient rozmawia z wieloma osobami, że to nie jest jeszcze sprzedane. Nie? Wchodzę, a gościu ma minę pod tytułem nie ufam nikomu. Nie, ja próbuję, wiecie, jak to ja, trochę budować relacje, ściana, nie? No to rozluźniam trochę atmosferę, ściana, ściana. Po takich trzech, czterech ścianach nie wytrzymuję i mówię, patrząc na niego, przepraszam, ale widzę, że musiał pan mieć ciężkie doświadczenia z takimi ludźmi jak ja, którzy tutaj do pana przyjeżdżali. No tak to przynajmniej wygląda, nie? I cisza.
Gościu siada trochę głębiej w fotelu i słyszę, wie pan, bo tutaj każdy przyjeżdża i gada to samo. Ja nawet pokazuję irytację, a oni jakby jej nie widzieli. Po prostu mówią tak, jakby się, wie pan, nauczyli z pamięci, nie? Mnie to tak, że już nie mogę na to. No to niech mi pan powie, zostawmy, co takiego się dzieje u was w firmie, że zaprasza mnie pan na spotkanie, że myśli pan o procesie szkoleniowym. Co tam takiego się wydarzyło, stało z waszymi handlowcami? Niech pan mówi. Spotkanie trwało godzinę, chyba jedna z największych transak- transakcji mojego życia. Sprzedały nie argumenty, bo ja nie miałem argumentów. Sprzedała cisza. I sprzedało to, że zauważyłem człowieka. Cisza jest naprawdę wartościowa, szczególnie w czasach chaosu. Zobaczcie, żyjemy w czasach, w których tempo jest wszystkim. Czas to jest waluta. I to chyba najcenniejsze. I powiem Ci coś wbrew temu światu. Czas dany na wysłuchanie nigdy nie jest stracony. Słuchanie to jest trochę jak inwestycja, taki kapitał, którego nie zjada inflacja. On zawsze się zwraca. Jeżeli nie finansowo, to zwraca się tobie, bo słuchając drugiego rośniesz. Świat potrzebuje dziś ludzi, którzy potrafią się zatrzymać i powiedzieć: hej, opowiedz mi. I nie po to znowu, żeby coś sprzedać, ale po to, żeby dać. Dać czas, zauważyć, hej, opowiedz mi. Nie sprzedaż produktem. Ich teraz komplementarnych usług, produktów jest naprawdę mnóstwo podobnych do siebie, także głowa mała. Sprzedaż słuchaniem. Bo słuchanie to jest najczystsza forma szacunku, a ludzie kupują od tych, którzy ich szanują. Kochani, łapka w górę, sub, jakiś komentarz. Będę bardzo, bardzo wdzięczny, jeżeli będziecie ze mną. A jeśli słuchaliście z uwagą, to tym bardziej wdzięczność dla Was. Wszystkiego dobrego.